Have fun, guys, your Darek.
Jesteśmy chyba pierwszy raz na niemieckim korcie i jesteśmy dalej w grupach eliminacyjnych, grupowych. Na pierwszym planie Michał BIEŻUŃSKI z Zgorzelec, a z głębi kortu serwuje właśnie Wacław Czesnowski. I z tego, co się dowiedziałem, mamy wynik 4-4. Przypomnę, że w grupach, jak i później w drabince pucharowej gramy jednego seta do 6. No 4-4 to jest taki wynik, gdzie oglądam mecze w telewizji od tego wyniku. Tutaj właśnie się ważą losy. Tu każdy pokazuje, czy ma jaja, czy ich nie ma. W dosłownym tego słowa znaczeniu i w przenośni. Tutaj, kiedy się zamyka ten mecz, trzeba pokazać mocne nerwy. Najlepiej swój najlepszy tenis. Zwykle bywa to bardzo, ale to bardzo trudne i nie tylko dla ludzi grających amatorsko, ale i dla zawodowców. No, bardzo ładny pierwszy serwis Wacka. On potrzebuje tego serwisu. No i niby miał pierwszy serwis i z tego nic nie wynikło. Troszkę szkoda. No, ładna piłka. Michał się broni, tak. I tutaj znowu się potwierdza, że naprawdę warto się bronić, warto przebijać cokolwiek na drugą stronę. W niektórych przypadkach można liczyć na to, że nawet z takiej prostej piłki przeciwnik zepsuje tak zwaną wykładkę, jakby to nie nazywać. No i 15-30. Czyżby był break w tym decydującym momencie? No, Wacek ogrywa backhand Michała. Michał chyba tutaj miał kilka myśli, kilka pomysłów naraz. Przebić, a najlepiej jeszcze zamknąć siatkę, bo to wszystko za szybko mu poszło. Serwis w linie całkiem dobry, ale Michał bardzo ładnie się obronił. No jej, ten backhand Wacka to jest, nieraz potrafi to ładnie pociągnąć, a nieraz to ta rakieta chodzi mu jakoś tak kwadratowo. No jest break dla Michała i Michał prowadzi 5 do 2.
Meczowi przygląda się Sławek. Sławek dzisiaj grał świetny mecz z Adamem Bukielem. No i trochę zaskoczyłeś mnie, że przegrałeś z Piotrkiem, tak? Znaczy nie sądziłem, że to będzie łatwo dla kogoś.
Głowa przegrała.
Ja. No, chyba lubisz ludzi, którzy atakują.
Tak.
Na to wychodzi, bo Piotrek chyba nie jest takim zawodnikiem, który tam...
Nie, spotkało się dwóch pykaczy i dwóch biegaczy.
No dokładnie, dokładnie. Ty raczej wolisz, że ma piłka jakąś prędkość, do której ty się tam dostosowujesz, plus twoje dobre nogi i...
Tak, tak. I wtedy gra jest inna.
No, to tak nawet było ostatnio w naszym meczu. Jak oddałem inicjatywę, zacząłem sobie grać slajsiki, bajeryczki, to 6-1 wygrałem, nawet nie wiedziałem kiedy. A jak zacząłem napieprzać, to przegrałem. Ale to wytniemy tutaj, wracamy do meczu. 5-4 Michał Bieżuński. I serwuje na mecz. No i proszę, i pierwszy serwis wszedł. Ładny return Wacka. Nie gra te forehandy. No i co? Jest przy siatce i co? Oj, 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 oj. No tutaj lob był troszkę nerwowo zagrany. Ale bardzo ładnie Wacek po tym returnie. Ładnie forehand, zamknął siatkę. I tu mamy przykład, jak bardzo ciężko w takim meczu jest zamknąć taki worek jest zamknąć, postawić taką kropkę nad i. Po euforycznym breaku 0,30 przy własnym serwisie. No ale zobaczymy. Może też tak być, że Wacek pomoże trochę. No ładna akcja. Ładna akcja. Dla pewności Michał zakończy to takim wysokim wolejem. Liczcie piłki i sprawdzajcie, żeby zawsze 4 były. Po pierwsze, żeby grać wszystkimi, a po drugie, żeby po prostu je mieć. Aj, troszkę na siłę, troszkę na siłę, niepotrzebnie chyba. Przestraszył go trochę przy tej siatce. No i z 0,30 mamy po 30. No i można powiedzieć, że dwie piłki dzielą Michała Bieżuńskiego od zwycięstwa w tym meczu. A pierwszego serwisu nie ma.
To spinowa piłka, trudna. Skacze. Co zrobi z tym? Tak, tak, tak myślałem. No będzie chciał na wznoszącą, ale stał metr za daleko. Niestety. Granie na wznoszącą to jest naprawdę ciężka sprawa, szczególnie na piłki topspinowe. One lecą, lecą wolno, ale przy kontakcie z podłożem dostają takiego kopa w górę i to bardzo trudno jest złapać dobry timing. No i na styk, na styk, na styk i game, set, match. Michał Bieżuński 6-4, czyli jeden break jednak wystarczył. No to panowie, kurczę, no to komentowałem twój backhand teraz.
No nic. <laughs> Bardzo słaby.
Granie na wznoszącą jest trudne, a z takiej topspinowej piłki jeszcze trudniejsze.
Nie odczytałem tego.
Tak, nie odczytałeś tego.
No.
Zdecydowanie. 4-4 i przy tym wyniku break i zdecydowało wszystko.
Błądny szko, No. Nie, tam było lepiej, ale było później gorzej. Także no.
Tam było lepiej. A, prowadziłeś jeszcze?
Tak, mocno.
Tak? Ile prowadziłeś?
Tak, 4-1.
4-1 prowadziłeś.
No. <laughs> Ale lubię kolegę i zagraliśmy fajnie.
Czyli Michał doszedł na 4-4? A ja. Okej. Wacław CZESNOWSKI, Zgorzelec. No Michał, to muszę cię jakoś pochwalić. No 1-4 do tyłu i co? Wygrałeś 5 gemów pod rząd.
Myślę, że trochę zawodnik mi pomógł, a na pewno od razu zmieniłem taktykę. Trzymanie Wacka w 3/4 kortu było największym moim błędem.
Aha.
Z każdej piłki po prostu.
Aha, tak, on ryzykuje, on zamyka oczy i wali, tak.
Bardzo, bardzo pięknie, pięknie to wszystko mu wchodziło. Kiedy wyrzuciłem go poza kort, no niestety.